Wiesz, co jest najlepsze? Jak dam Calvinowi zapełni pojemnik, nie?
Co?
To patrz, ile ma kurwa zapełniania.
No.
Dobra, jadymy.
No to niech zapełnia, no.
Chociaż nie, lepiej. On to wybudował już całe. Kurwa, niech tego na razie nie buduje. Domu, żeby zbierał drewno do tych pojemników pełne. I jadymy wtedy na wyprawę. Kelvin! Pójdź tu. Na razie kurwa na wyprawę, a nie. Jeszcze może lepsze rzeczy jakieś fajne poznajdujemy, dawaj.
Oby gorczek.
Musiałby być gorczek, no wsiadaj.
Pierdolony.
Dobra. Nic nie widzę przez krzoki, ale zaraz się w nich wpierdalam. To jest ta chyba na takiej góreczce jakby małej.
To my byliśmy tutaj? Chyba nie.
Na pewno.
Nie, my tutaj nie byliśmy.
Blisko przy nas byliśmy. Ale każdy ma osobno przecież.
A nie, bo to ten. Nie.
Brudas! Napierdalą mnie!
Dawaj go.
Dup. Lagło mi kurwa grę, niemożliwe to jest.
Mi też. O, dym.
Co to jest za hop?
Czerwony. A to jest ten z flarą, co chwilę żyje. Jak tam na budowie?
Ty, on nie ma siekierki lepszej. No mo! Bierz sobie lepszą siekierę.
Kitu, no.
Ty, dobre miejsce mamy, że my tego wcześniej nie znaleźli.
No.
Ile taśm! Zapisuję, no.
Sejwujemy grę? Idziemy spać?
Nie.
Bo noc się robi, noc się robi.
Kuba, jaka noc się robi, jak jest kurwa jasno w chuj. GOOOORCZEK! Bier gorczek!
Pierdolisz.
Tu jest. Masz gorczek?
Kończymy grę. Nie, tam mam.
Hopie, gorczek, jeszcze on napoje, wszystko, ty leki. <coughs> Po prawej coś jest w ogóle. Ja by tam podjechał.
Dobra.
Nie szło z jednej strony podejść. Serio? Tutaj?
Uj. Jest tutaj. O kurwa. Siadaj w melek.
Ta siekiera ma lepszy damage jak coś niż włócznia.
Tak?
Ta, na hita gościa rozjebałem. Łeb mu odciąłem. Tego na kilka. Pamiętaj, że prawem się możesz zasłaniać. No, mega, mega damage jest.
Nie zdążę już zmienić.
I chuj, nie trza. Dobra. Co tu chłopcy mieli? Kelvin? Co ty tu kurwa robisz, jak żeśmy zbierać kłody?
Mułu napić.
Co za chuj. Ciekawe, czy tu podjada pod tę górkę, czekaj. Wątpię, ale zobaczymy. Hopie. Żeby ino. Leci. Oby mnie to, zaboli mnie to.
Tylko flachę miał.
I lokalizator. I tam są te jeździki.
Lol.
Szkoda, że sobie nie możemy wziąć tego jeździka, kurwa, ze sobą, bo nie chcę mi się tu piechty jebać po niego. Patrz to.
Dobra, nie wysiadać.
Nie.
Jeden skasowany.
Się kurwa śmiał i...
O.
O, dostał aj. Dobrze, kurwa, bez nogi już jest.
Zablokował mnie.
Bije mnie.
No, wow.
Ile płatek.
Płatek. Czekaj, podjada ci pod drugi Melex, to nie on. To jest on. Dobra, obejrzysz tu coś fajnego. Na pewno baterię do Melexa. Do drukarki gówno. Geodeci tu byli. Bateria do Melexa, już mam full. Umiesz akumulatory jeszcze pozbierać?
Nie, nie mogę.
Ok.
Przyjdzie się tu tak szczerze.
Dobra, no chyba wszystko. To jadymy.
Tak. Już do niego wsiadam.
Czekaj, ja sobie popatrzę, gdzie jest dom. Okej, wzdłuż tej rzeki trzeba jechać. Raczej będziemy jeździć jednym, nie? Ale lepiej mieć drugi w zapasie.
O.
Rozjeżdżamy we dwóch kanibali?
Da, dawaj.
Kurwa, robimy derby z kanibalami.
Tylko wyjadę kurwa stąd. O, leżę na pizzy.
Wyboję się w coś. <laughs> Co jest?
Co jest? Czemu ja takie salto zrobiłem?
Uważaj, wyjebie ci hop. Jedź, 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 jedź. Jedź, ja się w niego wpierdolę, jak wyjdzie zza winkla. No i nimo nogi. To jest żółw bez skorupy. Zajebali my żółwia, kurwa, meleksem, albo oni go jedli. Też jest taka opcja.
Ale się...
Na drodze się już nie da w drzewo wjebać, także <laughs> będziemy mieli szybki dojazd do chaty.
O, chyba da się.
O, hopy na drodze! I baba z cycami na wierzchu.
O.
Jezus, zajebiście jest to, że oni dodali tu te meleksy, stary, do jeżdżenia. Bo ta mapa jest w sumie w chuj wielka, to się nie dziwię. Tędy nie przejadymy. W sensie lepiej będzie tędy jechać. Kurwa. Ała! Tam jest chyba wiocha na górze, ale pierdolemy ją, nie? Bo tam oprócz gościa z motorówką w łapach to nie było nic ciekawego.
No, GOOORCZEK mamy to. Właśnie słyszę.
Przy naszej chacie, tak by the way. W sensie, że ten...
O kurna.
Że to słyszymy przy naszej chacie.
Może Kurwa! Może Kelvina już nie ma.
Kelvin ścina drzewo właśnie na moich oczach, także jest gites. Zostawiliśmy w ogóle chata otwarta, no ale chuj.
I, ale żem drifta zrobił.
Wjeżdżam. Dobra, stoi Meleksik. Kubuś! Kubusiu!
Czekaj, kurwa, bo mam...
Brudas tu jest. Na chacie, rozpierdol go. Jak tu pojedziesz.
Mam problem.
Możesz go po drodze.
O, wyjechałem.
Spierdolił. Do chaty, nie? Na podwórku, na podwórku zaparkuj.
Ci którędy wyjechać?
No na pewno nie kurwa tędy. Mogłeś lewo jechać, bo kurwa utopisz. No to ci nic nie da, bo stoisz w ścianie, chłopie. Wycofaj tu kurwa, chodź, ja cię wyprowadzę stąd. I jedź tu za mną. Tu. Mnie nie rozpierdol. Nie. <laughs> Kto ci tu kozł skręcać?
Ajej.
Tu masz, patrz, masz prosty wyjazd, kurwa, ten.
Ale ja tak z rozpędu
No, jedź od lewej. Ale drifty napierdalasz.
No stary. Ajajaj, w bramę nie trafiłem.
Tu nie ma bramy. <laughs> W bramę nie trafiłem, 5 metrów od bramy, kurwa. I zaparkuj obok tamtego i jest git.
Tak?
No jak będzie. Jeden chuj, tak szczerze, jak zaparkujesz, tak będzie git. Ile on drewna?
No.
<gasps>
<gasps>
Z kuli meleksów to patrz, Kuba. O nie.
No.
Dobra, ja się muszę napić, no to biera gorczek. Biera gorczek i da se wody nabrać. Jeszcze nie ma kominka, ale wszystko się ogarnie. Wody se nabieram. Ej, weź ten! Połom mi patyki na ziemi, zrób mi ognisko. Czekaj, tu powinno być. Nie musisz. A nie, są spolone. A, nie, nie, nie. Dobra. Podpolą i dową gorczyk. Dobra, odpolą go. Zajebał mnie ktoś. Podnieś mnie.
No widzę.
Bo mi się zupa spoli.
A we mnie nie trafił. Leżę. Podniosłem cię?
Tak. Ja go zabiją.
Czy niechcący włócznie dała do EQ zamiast.
Uciekaj. O, leża. Pojedź mnie szybko.
Niszczy nam chatę.
Dobra, pitnął. E!
Konie go.
Debil jest w środku i niszczy chałupa.
Jeba.
Nie ma ręki już. Nic sobie nie poniszczy. Gorczek. I niech się robi. Potem trzeba będzie kuchnia zrobić. Czekaj, ja się napija, zaraz ci dam reszta. Uważaj!
Leżę, leżę. Tylko ty nie leż.
Jak ci idzie?
Stowoż. Nie wiem, komu poleciał. Tu jest. Rozkurwią go. Żigo. Zajebał mnie, ale dostał też. Musisz mnie podnieść.
Kelvin, uciekaj.
O kurwa! Ale ekipę żeście zmontowali.
O kur...
Poli się hop!
Dawaj tym mołotowem.
Lezus, leża.
Wstawaj. Niszczy na dom.
Pito. Jeden gościu spierdalo. Drugi też uciekł. Podpali nam chata!
Leżę, leżę, leżę jak coś.
Luz? Ja też. Dobra, podawaj się szybko, zanim nam spoli chata.
Ja młotek miałem, ale czy mi się zapisał, to nie wiem.
Jest git jak coś. Co ja kurwa robił? A, to nie ma zupa, woda żech przygotował do picia, kurwa.
Jest tutaj ziomek. Walę go.
Dobra, mam reszta wody do ciebie jak coś. Dawaj tam, o, na zupy woda.
I co tam dać?
Nic.
O Jezu, ja mam spleśniałe te wszystkie nogi itp.
Debil się poli. I umrzył, spolił się. Sam siebie spolił. K.
Tylko ja już mam cały głód.
No i G.
To...
Ten mogę. I można w ogóle, można przenosić itemy bez rozpierdalania ich. Też ogarnąłem to ostatnio.
Ja tu podokładam rzeczy.
Na kości jeszcze zrobię. Choć jak teraz to robię, to mogę później mieć problem ze zrobieniem ścian. Czekaj. Na razie to tu przestawię, to co jest już zbudowane.
Virginia, siema.
Daj lokalizator, lokalizator jej daj.
Daj lokalizator. Ty jej daj.
Ja muszę jeszcze ryba zjeść. Po spaniu.
Mam, dałem jej.
Dobra. Jop. Bez kitu. Pa, daj to, nie?
Usiadła sobie.
Ale to z jednej.
Saszetkę mi przyniosła.
No ona przynosi rzeczy, no.
Kurwa.
Czekaj, muszę mieć jeszcze kłoda.
Kurwa.
Pa, jak se siedzą! Tylko ty, Kelvin, miałeś Zrobiłeś! No i zajebiście, Kelvin. Dam ci, żebyś sobie przerwę zrobił, wiesz? Kelwuś?
Daj mu, żeby się zajął tą lafiryndą.
Spokój się.
Tu daję. Pa, jak dasz po bokach takie te wsporniki, to możesz wyjebać to, co jest pomiędzy i nie musi to tu, stary, leżeć. I jest takie przejście, taki przewiew, przechuj jest.
Nie, nic nie robimy.
Normalnie.
No na G nie da się.
Na A pewnie.
A.
A.
A. Zrób jeszcze ten trzymak na te włócznie, czy jak to tam jest.
Też zaraz, Kuba, bo ja tu mam jeszcze sporo.
Mhm.
Najpierw muszę ściany, bo jak dam
To ja idę patyki zbierać.
te wszystkie magazyny bez ścian, no to nie będę mógł ścian tu zrobić.
Mhm, to ja idę patyki zbierać.
Dobra.
Dach będziesz budował tutaj?
Tak. Ale o, opie, tu będą jeszcze takie rzeczy, kombinacje, że ty jeszcze nie wiesz.
Jaka jest Virginia?
Chodzi.
Mamy ją zaznaczoną? Mamy ją zaznaczoną.
Jest, jest.
No i klasa. To my już sobie, chopie, do końca gry, chopie, mamy zapasy. Na zimę się trzeba przygotować.
Jeszcze nie.
Tyk. Wiele tu patyku leży, chłopcze. Korzystasz z tych patyków już tam?
Tak. Magazyn kości.
O kości, no.
Robię.
Ile tu kłód na dole leży, Kelvin. Ej, już chyba sobie poodpoczywał. Brat. Bo z wcześniejszych wypraw. To co mam, to poodkładam.
Se nie podkładasz, bo mam tu jeden patyk.
No zaraz przyjdę. Kaj ona? Nie wiem.
Co ty godosz? Podokładaj wszystko, ja?
Tu też dokładnie.
To podokładaj tu i to, co ci zostanie z tych rzeczy, co już nie mogłeś, to se tam dej.
Ta.
Co tak jebło w ogóle?
Kto tak krzyczy?
Słyszałeś to?
No. Giganty przyszły, czerwone giganty.
Kurwa.
Bier Meleksa.
Nie cza. Dobra, rozpierdalam go meleksem, no. Śmiecia. Grubasy. Jadę im najebać.
Rupert.
Mam problem, bo wisza.
Virginia leży. Leczę ją.
No to ją podnieść, nie?
O, ale mi chłopie jiu-jitsu zadupił. Leżę, leżę.
Luz.
Czemu akurat teraz przyszli?
<laughs> Czekaj, zaraz cię podniesę, no jeszcze wyjebia tej piździe tutaj grubej.
Dobra.
Dobra, leży. Leca. Zdąża?
Mhm. Nie.
Sre. <laughs> O, budkę dla ptaków trzeba zbudować też.
Co to daje?
Pióra. Jadymy na wyprawa. W sensie po ta broń.
No dawaj. No ta.
To chodź piechotą, bo to jest tu od razu.
Nie wiem. Co jeszcze wziąć? Płatki jedne, śniadanie. Co Kelvina? Znaczy <laughs> Kelvina? Virginia. Faka mi pokazała. Dobra, to spierdalaj.
No.
Ty wiesz w ogóle jak haj?
No ja.
A few moments later.
Nie widzę tego pontona skurwiałego. O ile to jest ta część wyspy w ogóle, nie, Jakub? Bo jak on jest po jakiejś przeciwnej, to nawet tam nie płyna dzisiaj. Kurwa, to chyba nie tu jest ten ponton.
Abyśmy stąd widzieli, to nie jest ta strona pewnie mapy.
No dobra, wypierdalam do domu.
Idziemy do tego wykrzyknika koło mapy? Koło bazy?
Tam jest wykrzyknik?
Mhm. U mnie tak.
Kurwa, daleko w chuj, Jakub.
Nie wiem, czy daleko. To nie jest na plaży.
Mega daleko.
<gasps> Ja wiem gdzie...
Bo ty masz za bardzo oddaloną mapa.
Ja wiem chyba, gdzie on jest. Ja mam wykrzyknik tam na lewo, jakbyśmy skręcili. I to jest na morzu.
No ale...
To na 100% jest ten.
Tu na pewno jest ten ponton.
Ale to jest mega daleko, Kuba. To nie, no, ja tam teraz nie płynę.
Virginia tam płynie.
Dobra.
Kurwo jebana.
Kuba!
Idę po patyki do magazynu.
Ej, podejdziesz tu i będziesz mi rzucał na górę kłody? Wlazuj.
Jak mam wleźć?
No otworzyć przejście. Dobrze się popatrz.
Właśnie nie mogę. O.
Jednej nie złapałem. Ej, jeszcze tu nie było mnie.
No właśnie.
<laughs> Tu trochę się pośpieszył, pierunie. Ona siedzi i patrzy, co my odpierdalamy w ogóle. No. Ała w ogóle. Zajebałeś ptoka, co tu siedział. Bliżej podchodź.
Ty właśnie widzę.
Bliżej podchodź.
Ale ze patyki pozbieram.
Jo, dorzuciłem! O, pa, jak go zrzucam, kurwa, z drzewa. Kurwa.
Bierz go?
No. Spierdolił z moją dzidą, kurwa, w potylicy. No i chuj, nie ma hopa. Był hop, nie ma hopa. Citnył, citnył! Co? To nie. Bo ja robię tylko po tych bokach to, żeby tu światło wpadało.
No ale będzie na środku trochę miejsca.
Na środku puste zostanie, mówię ci.
No.
Nie no, może bym jednak zrobił tutaj to. Nie, niepotrzebne chyba będzie to światło tu, a tu się najwyżej zrobi lampki, nie? Dobra, ja zapisuję.
Przez ten gadasz.
Wiem. Halo, halo!
<laughs>
Halo, halo, dzień dobry. Jak ja to wyciągnąłem?
Dupę, chuj ci w dupę.
Pod T.